Cześć moi drodzy. Dzisiaj jest czternastego stycznia roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Przyjechałem do sądu. Troszkę wcześniej. Za pięćdziesiąta jest, a ja mam roz-, rozprawę, spotkanie na appointment na godzinę dziesiątą trzydzieści. Ale pomyślałem, że wstęp zrobię, bo ja zamierzam dzisiaj nagrywać, przynajmniej zdać relację z tego, co się działo na sali sądowej, czy ja spotkałem tego swojego adwokata, czy nie. Ja wiążę z tym wielkie nadzieje, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że to będzie jakaś młoda, ambitna dziewczyna, no nie? Taka, która chce ludziom pomagać, no nie? Czekajcie, przerwę. Na początku wideo pokazywałem ten obraz. Zobaczcie, gór nie widać. Wiecie, co to jest? To jest inversion, no nie? Tworzy się taka mgła, taka mgła. Wiecie, jak to jest? Słońce świeci u góry tam wyżej, zanim wstanie tutaj i oświetli dolinę. I tutaj jest zimniejsze powietrze i nie ma cyrkulacji. I jeżeli taka pogoda bezwietrzna i słoneczna utrzymuje się przez długi czas, to mamy tutaj taką zasłonę, że wiecie, no, kilka tysięcy stóp stąd sięga. No nie? Co najmniej na tysiąc albo więcej. A, straszna rzecz. Niezdrowe powietrze jest do oddychania. Nie zaleca się, e, e, jak to się mówi, ćwiczeń na zewnątrz. Nie? Kurde. No ale to jest normalne zjawisko takie atmosferyczne, nie? I, i to, na to za bardzo nie można nic poradzić. Czekać trzeba na deszcz albo zmianę pogody, nie? A, dobra, słuchajcie. Ja teraz zakończę i e, posiedzę tu jeszcze chwilę, pomyślę i e, pójdę do sądu. E, wish me luck. To znaczy, ja szczęścia nie potrzebuję, żeby tą sprawę wygrać, nie? Ja myślę, że ja jestem czysty jak łza, ale chodzi o to, żeby tego gościa pociągnąć do odpowiedzialności, tego kapa i w ogóle przy okazji tego wyciągnąć na światło dzienne poprzednie dwa incydenty w moim domu. Ja tam mam też poważne zastrzeżenia i do tego potrzebuję adwokata, żeby mi powiedział, czy ja mam rację, czy w ogóle warto walczyć o to. Ja to jestem skłonny puścić mi mimo pamięci, bo to ja to mniej więcej wiedziałem, jak to będzie, nie? To jest moja zasługa tam niemała. No ale też całej rodziny, nie? Całej rodziny. Tam się zadziały rzeczy ciekawe, ale nie wiem, czy będę o tym mówił, bo to są sprawy prywatne.